Słucham.
Dzień dobry państwu. Jestem doktor Łowca. Poszukuję z kolegą myszy, które uciekły z laboratorium i są tu gdzieś w okolicy.
Jak my możemy pomóc?
Mogę zająć państwu kilka minut. Sprawdzimy, czy nie kryją się w tych ścianach.
Oczywiście, proszę bardzo.
Śmigu, musisz zanieść wiadomość Tomowi i Lucy. Ogłaszam czerwony alarm, rozumiesz? Szybko, pędź do nich.
Henry, dlaczego się zamknąłeś?
Już idę, tato!
Synku, to jest doktor Łowca. Sprawdzi, czy u ciebie nie ma myszy.
Ale ja muszę uczyć się do klasówki. Nie można z tym poczekać?
To będzie tylko chwila. Peterson, podaj mi odkurzacz.
E, co pan chce zrobić?
Odkurzę kanały między ścianami. Powiem państwu, czy nie ma żadnych maleńkich myszy w domu.
Co za dziwny hałas, słyszysz? Au!
Lucy, uważaj!
Ojej, patrz! Czerwony alarm!
Nie mamy ani chwili do stracenia. Trzeba wszystkich ostrzec.
Nie, proszę tego nie ruszać.
Henry, co ty robisz?
Tam się schował mój żółw.
Dlaczego wyłączyłeś odkurzacz?
Mówiłem już, tato, mój żółw tam jest. Weź się go do środka.
Żółwiowi nic się nie stanie. Masz moje słowo.
Uciekajmy, zanim wróci wiatr.
Ojej, co się dzieje? Znów się zerwał huragan.
Szybko, złapcie się czegoś!
To tylko drobne zawirowania powietrza. Dla pilota to nie pierwszyzna.
O, tak? A jak ci smakuje to podniebne ciasto?
Peterson, podkręć moc!
O nie!
Och, Tom! Już naprawdę nie mogę!
O, o, Lucy! Odkurzacz wciągnął Lucy!
Och nie!
Musimy ją stamtąd wyciągnąć!
Ale jak?
Jest jeden sposób! Wejdę do odkurzacza i ją zabiorę!
Przecież to samobójstwo!
Nic mi nie będzie! Obwiążę się liną!
Zaczekaj, pomogę ci! Nie wieje. Wyłączyli odkurzacz.
Już nigdy nie zobaczę Lucy.
Bądź dobrej myśli. Zaczekaj, sprowadzę pomoc.
Mamy jeszcze szansę. Idą teraz do drugiego otworu. Pospieszmy się. Tędy!
Szybko! Przywiąż drugi koniec sznura, zanim wyłączy odkurzacz!
Daj mi to! Nauczyłem się tej sztuczki w czasie zdobywania szczytów w Himalajach!
Co takiego znowu zmyślasz? Ty nigdy w życiu nie wszedłeś na żadną górę!
Właśnie, że wszedłem! Pamiętasz? Wdrapałem się kiedyś na górę liści w ogrodzie!
A, to co innego.
Życzcie mi szczęścia, ruszam! O, o, a!
Powodzenia, Tom!
Trzymam za ciebie kciuki!
Diki Lina!
Proszę, nie mój żółw! Wciągnie pan mojego śmiga.
Jeszcze chwileczkę cierpliwości.
Mamo, tato, tak się boję o śmiga.
Synku, może już jednak wystarczy, doktorze.
O. Lucy, gdzie jesteś, Lucy? Lucy? O! O! Lucy! Lucy? Nic ci nie jest? To ja, Tom. Powiedz coś, cokolwiek. Co?
Chciałeś, abym powiedziała cokolwiek, więc powiedziałam.
Lucy, przestań! Nie czas na zabawę. Musimy znaleźć stąd wyjście.
O, co to jest?
Dziękuję za pomoc. Dam znać, gdybym musiał prowadzić dalej e, poszukiwania.
Tom, Lucy? Pozbyliśmy się doktora. Gdzie jest Tom i Lucy?
Wciągnął ich odkurzacz.
Nie, to niemożliwe. Jeśli wpadną w łapy doktora, muszę mu przeszkodzić. Zabiorę odkurzacz. O nie, za późno.
Cisza! Cisza!
Mówiłem, że Toma i Lucy trzeba ukarać. Teraz, gdy wpadli w ręce łowcy, ściągną nieszczęście na wszystkich.
Nie, jeśli Milo przestanie krakać. Zastanówmy się wreszcie, jak ich uratować.
Uratować ich to niemożliwe.
Czyżby? Cóż, jest tu ktoś, kto myśli inaczej. Henry?
Kogo ty słuchasz? To przez niego te wszystkie kłopoty.
A, ale proszę mnie zrozumieć, to moi przyjaciele. Chcę ich uratować. Muszę ich uratować.
Nie słuchajcie go! On jest duży! Kłamie w żywe oczy!
Dość tego gadania! Dinky i ja odbijemy Toma i Lucy z waszą pomocą lub bez was.
E, właśnie! E, naprawdę?
Proszę, Henry, zabierz nas do przyczepy. A, a ciebie kto tu prosił?
Wytłumacz mi dokładnie, gdzie jest ta przyczepa.
Tuż, tuż za miastem, przy głównej drodze, z daleka ją widać.
Peterson, daj mi worek z odkurzacza.
Już się robi, doktorze.
Dobra, zobaczymy, co tu mamy.
Czuję, że zaraz będziemy mieli kłopoty. I to wielkie.
Psst, trafiłem.
Dobra, musimy się dostać do środka.
Mam doskonały pomysł. Wy idźcie do przyczepy, a ja zostanę tu na warcie. O, żartowałem tylko.
Ojej, jeszcze chwila, a doktor ich znajdzie.
Na co czekasz? Nie stój jak wieżowiec, zrób coś!
Peterson, co się stało?
Nie, nie wiem, chyba spięcie. Au, au.
Teraz mamy szansę, chodź!
O, to dziwne, ktoś musiał zgasić światło.
Ach, nic tu nie ma.
Cii, chodź za mną.
Chwileczkę, przyrządy coś wyłapały.
Złapię ich. Co robić?
Postaw nas, my odciągniemy jego uwagę.
Może lepiej sam się tym zajmij. Ja będę osłaniał Henry'ego.
Wybij to sobie z głowy.
Cokolwiek to jest, rejestruje to skaner podczerwieni.
Dinky, skąd się tu wziąłeś?
Kto? Ja? Przyszedłem was uratować. Nie widać?
Szybko, musimy stąd uciekać!
Co jest? Doktorze, chyba coś się dzieje z drukarką. W porządku, ruszamy! O! Kto włączył komputer? Aaaa!
Tam się coś rusza, patrz!
Tak się o was bałem.
Skaczcie!
A ty co tutaj robisz?
Ja? Przyszedłem tu, szukałem tylko żółwia. Znalazłem go. Przywitaj się z panami, Śmig.
Hmm.
Lucy, Tom! Och, jak się cieszę!
Słyszałem, że postanowiliście ukarać Toma i Lucy. Czemu zmieniliście zdanie?
Ponieważ zrozumieliśmy, że te dzieciaki miały naprawdę ważny powód, żeby złamać prawo i ujawnić się przed dużym Henrym.
To prawda. Wiemy, ile dla nich znaczy ta przyjaźń.
I dlatego, chociaż mamy ogony, postanowiliśmy wesprzeć Henry'ego.
Pomógł nam zrozumieć, że w przyjaźni najważniejsza jest lojalność.
To prawda.
Uspokójcie się, to przecież Henry!
E, nie mamy nic przeciwko tobie, <laughs> ale ostrożności nigdy za wiele.
Małe rady dla dużych.
O, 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 aj. Dziadek zaraz tu dotrze.
Powoli, nie tak szybko. Mów, o co chodzi.
Obiecałem mu, że pokażesz, jak robimy naszą gazetę.
To proste. Bierzesz arkusz papieru, taką wielką gumkę i dobry długopis. Możesz już pisać. Słowa piszesz w lustrzanym odbiciu od prawej do lewej. Litery są odwrócone i drukujesz.
Wszyscy kochają Henry'ego.
Wielkie dzięki.
Wersja polska Masterfilm na zlecenie T V N. Reżyser Miriam Aleksandrowicz. Dialogi Krystyna Kotecka. Dźwięk Ewa Kwapińska. Montaż Krzysztof Podolski. Kierownik produkcji Agnieszka Wiśniowska. Wystąpili Olga Bończyk, Jacek Czyż, Jarosław Domin, Krystyna Kozanecka, Jacek Sołtysiak, Brygida Turowska, Piotr Zelt oraz Maciej Czapski, Michał Kowalski, Beata Łuczak, Jerzy Mazur, Iwona Rulewicz, Aleksander Wysocki i inni.
You can't stop the little, stop the little.